Co?
Mogli kontakt długo wyjść też, nie?
Microphone muted.
No.
Microphone activated.
B coś granat lecą. B granaty.
Granat, no. Sprzed B rzucali granat.
Fleszuję, fleszuję, fleszuję trupa. Leci flash trup. Leci drugi flash. Stali biało.
Zatrzymali się.
Cofnęli, cofnęli. Nie, chodzą.
Jeden leży, z paką.
Schowaj się.
Ja nie wiem jak przejść teraz.
Drugi leży.
I wychodzę.
Do lewej uważaj. Do lewej, do lewej uważaj.
Racz... O.
Ja nie wiem, czy on nie rzucał granatu stąd gdzieś.
Brawo.
No rzucę, rzucę na pewno jeden.
Od mida zamyka.
Patrzę, patrzę trupa dolną.
Rzucał z respa i zamyka od mida. Do, dolny widziałeś chyba?
Nie wiem. O, ale warzywo.
O Jezu, Piotrek.
Piotrek, co ty robisz?
Piotrek.
Sorry.
E!
Tam sztywna ręka była chyba.
Kurwa!
No, ja jeszcze nie, nie zdążyłem wejść w mecz. Warzywo straszne poszło.
siedemdziesiąt.
We współpracy z C S G O Skins przygotowaliśmy giveaway na epickie skiny. Doładowując z kodem MAESTRO, masz szansę zgarnąć któryś z tych skinów. Jeżeli ci się nie spodoba, oczywiście, możesz wymienić go dzięki funkcji Exchanger. Strona posiada również codzienną darmową skrzynię, z której przy odrobinie szczęścia możesz trafić epickie skiny. Na C S G O Skins co jakiś czas pojawiają się eventy, które zawierają różne tryby eventowe, gdzie możesz zdobyć dodatkowe przedmioty. Strona posiada również tryb Case Battle, gdzie możesz toczyć bitwy z innymi graczami. Wejdź w link w opisie, użyj kodu MAESTRO i zdobądź swoje wymarzone skiny.
Ja nie mam granatów w ogóle. Piotrek, możesz mi dać w sumie
Ja mam palaka. Masz.
Nie mam. No.
flesze, flesze daj mi.
Flesze. Ja flesze będę flashował, dajcie flesze.
Mida nie widzę.
To masz.
Flashuję raz. Flashuję dwa.
Dali smoka, y, galę uważajcie.
Nie ma. Smokuję sobie długą.
Graj sobie na podporach może to ja antyflash dam.
To idź. Mhm, to ja nie, ja idę blisko w ogóle.
Jest na gali ciągle.
Dobra, ja gram antyflash.
Mid smoke.
Y, mid to B.
Catwalk.
Zeskoczył mi.
Wychodzą, wychodzą.
Midem. Jadą midem, Pago.
Dwóch leży.
Prób mi wyszedł.
Mamy bombę.
U mnie, w besie.
Jeszcze gruba.
Po skaucie.
Brawo.
Ej, dziwne te heady, ja mu w klatę ładowałem. Co to jest za gra? Długa był.
Proszę raz.
Jeden ciemnia.
Ciebie.
Gala, gala wam idzie.
Może ja podkrócę tego trupa, ta paka tam była.
A to masz. Ja flashuję ci do prawej w ogóle.
Rozpalę galę.
Dawaj.
Jezus Maria. Jeden Xbox, dwóch top mid.
Mhm.
Schodzę dolny powoli.
Długa dwóch.
Mogę rozbijać ci Pebor.
Ja do B idę, wiesz?
Długa bomba. Jeden mam zero.
Ale chujowo rozbiłem.
Nie widzę ich na razie.
Ja się chowam. Oni muszą wchodzić.
Nie ma. Nie ma, nie ma. Cofnęli, cofnęli, cofnęli.
Cofa, cofa, cofa.
Niech kurwa, co to kurwa jest? Trup, trup lecał, trup.
Do dolnej. Tak, lecą do B.
Mhm. Mid leży jeden. Drugi leży.
B wchodzi.
No.
Nice.
Brawo.
Ej, to jest niesamowite, jak się gość odwrócił i dostałem heada.
Ej, ale że ty tu w ogóle...
Nie wiem, ja mam totalnie inny feeling niż wczoraj z tej gry, nie?
Dam smoka na double doorsy i daję wam flasha zaraz.
To może dobrze, ty.
Może dobrze, ale to tak może nie czuję, jakbym w głowę dawał, a głowa siada nagle, nie?
Nic nie widziałem.
X dali.
Flashuję raz. Go.
Nie ma. Ja wysadzam tam.
Możecie mieć galę znowu.
Fleszkę ci dać?
Gala.
Nie, nie, nie.
Cofam.
Gala wchodzi.
Ta.
Leży. Jeden, leży.
Przed tu jeszcze.
Co to kurwa jest?
Me to be smoke.
Kurwa, przed długą kampi.
Długa, gala jeszcze jeden, gala jeszcze jeden.
Sorry, ja tu skracałem.
Rotuj Mati, rotuj da.
Długa gala, długa gala, długa gala.
Ja flashuję długo sobie.
Rotuj Mati da.
Dobra.
Zajmę mi.
Flesza daj ci pewor boksa.
Ty kurwo.
Fleszuję.
Długa double doorsy.
Bum.
Na razie nic nie dawaj, smoka dam na gali.
Kabina.
Już, ale ustaliliśmy, że mam dawać od razu. No.
Nie ma.
Mid zeskoczył jeden. I, i gala. Cofają.
No smoka dał sprzed długiej jeszcze. Jeszcze gala?
Mam flasha, Pewor.
Zostań nam idzie.
Ja schowam na razie na gali, nie pikuję jej.
Na krótko stań.
Długa flash.
Dwa flesze długa, no.
Jeszcze jeden do, A W P.
Patrzeć.
Ja mam galę całą.
Kurwa, nie trafiłem.
Cofnął.
Górny.
Jeszcze jeden double door.
Był B jeden rol.
Lol.
Masz M P dziewięć, jakbyś chciał.
O.
Nie chcę, nie chcę.
Potupał przy top midzie, uważaj.
Jest, no.
Ja jestem w respie teraz.
Jeden.
Jestem kondon, top mid.
I A W P długa.
Co ja robię teraz?
Kurde. Z długiej cofnął, tak?
Tak.
No oni... Nie no. Ja sobie tak weszli?
Flashuję. Nie mamy defa, musimy kurwa.
O, możemy sejwować.
Za podwójną jest. Nie miał biało.
Ale się posypała ta runda, panowie.
Ale w ogóle skróciłem sobie do górnej, oni tak przeszli sobie A W P.
Ja.
Nie wiem. Flashuję sobie i piknę.
Dużo, dużo fleszy, długa. Top mida nie widzę.
Patrzysz?
Patrzę.
Długa.
Kurwa, no nie, no. Ginę jak pizda, no.
Trup czysty, możesz cofnąć.
Długa jest.
Cofam z top mida.
Cofam.
Mati, przejmij trupa.
Od lewej poszedł.
Przyjmuję.
Zajął lewą stronę długiej.
Jest w ciemni jeden ciągle.
On był w górnym stoi.
LOL. No to też.
Smoka dalej długa. Jeden przechodzi.
Mógł już podejść tam.
Jeden nam idzie.
Leży tu.
Nie no.
Tak krótko tak pikuje, kurwa, od razu heada mi wali.
Szmaty. Bo coś na tej oni proszę.
Pierwszy.
Smokuję. Nie było, nie ma.
Flashuję tam plecy teraz.
No, dostaję na flashu. No.
Cofnijmy, cofnijmy, bo dwa smoki poszły.
Ja już cofam.
Ja tu wizji nie mam.
Pierwsza raz w życiu tak zginąłem, jak przebiegałem.
Puścić B, Bartosz?
O, o.
Złap galę, ja pikuję z B S.
Ja już no ciągle.
Nie, nie, nie odpuszczaj. Saju, wejdź głębiej na tą galę tam.
Pikuję.
Piachu zaskoczył.
Gala leży. Fleszuję Bartosz nad ciebie jako.
Jo. On już kurwa podszedł. Za B S. Chuj miał M K, bym zabił, no wziąłem to A W P. Nie spodziewałem się, że zaatakuje.
Bez leży.
O.
On jest w górnym jeden jeszcze.
Lurker z Faceita. A to jeden tylko był.
O chujeje. Pobieg na B. Ogólnie pobieg na B. Zostać z Sajem?
B S pali.
Wracam Saju tam. Bartosz z tobą smoka idzie.
No nie odkładaj mi w ogóle.
Nie no, kurwa, co jest?
Co tam się dzieje na A?
Biega na A. Ty, no na wrotkach wybiegł z gali, dał dwa heady.
No galo wchodzi, no.
Pierdolisz.
A biega.
Zobacz.
O kurwa.
I lurker z Faceita jeszcze.
No, przyleciał po mnie.
Ja galę smokuję głęboko.
Ja cofnę, cofnę. Te, te peworem.
On już leci, człowieku, znowu poczuty.
Gala.
Nie wiedziałem, to już A W P była.
Dolny na coś tupało.
Przy Xboxie i na gali. Wychodzi midem jeden.
Dwóch było mi.
Patrzę mida, patrzę mida ci Mati.
Jeden leży.
<clears throat> Jeszcze jeden midem wyszedł.
Mid leży.
Nice.
B jeden, tupnął B, wylot trupa.
Jeszcze jeden mid był. No to jeden, jeden mid był.
Okno pikuje. Leży.
I ostatni trup. To będzie bieg dopiero do górnego.
Mhm. Biegnę do Pewora.
Dolny, tupnął. Dolny mi biegnie.
Nie, nie ma górnego, nie ma.
Ja biegnę na głośno, bejtuję ci.
Brawo.
Nice.
Proszę,
A, nie widziałem trupa.
Drugie tempo. Drugie tempo.
Dobra,
Jeszcze dwóch, jeszcze dwóch weszło.
Ładnie, Piotrek.
Ej, to jak dwóch weszło jeszcze...
Siedzieć na B jeszcze?
Jeden im flashował raczej, to nie, jak dla mnie to skróć sobie.
No.
Mhm.
Long.
Zajął B.
Ale cofają, cofają.
No B zajęte ma gościu.
Sorry, Pago.
Luz, nie, nic nie dzieje.
Wydawało mi się, że tam piąty flashował im, wiesz?
Leży z B.
Co to kurwa w ogóle jest, że ty...
Dolny, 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 dolny. Skaki. Dwóch się skoczyło.
Kurwa mać. O kurwa. To to był drugi? Nie.
C T widziałeś. Wygrałeś.
O kurwa.
Nie, nie wygrałeś, kurwa.
Nie. Nie.
Pół sekundy.
Mm, sekunda.
Sekunda.
Sekunda, nawet ponad sekunda.
No.
No to już ile razy chłop z trupa cię zabił? I sfejkujmy raz
Pewor, nie?
Nie słyszę.
bez Jasajem, a wy przed długą. Tu biegli, nie?
Ale wejdźmy w anarchię, no wejdźmy w anarchię, no.
Uważajmy do jak mida, bo oni są poczuci, więc możemy do Almerowica wejdźmy, no.
Paweł biega normalnie.
Długa.
O kurwa, na blisko.
A, wiesz.
Jest długa, nie?
Możecie grać już.
Ja biegnę.
Prawie długa.
Nie no, chyba nie ma po prawej.
Nice.
E, czekaj, nie przebiegaj, nie przebiegaj, poczekajmy na galę i Rambusa dam.
Pochodzie, pochodzie C T.
Ja na gali już, ja na gali. Besa nie macie, besa nie macie.
Co chcesz mam po prostu zrobić?
Dawaj, dawaj, Piotrek.
Na pierwsze.
C T jest po headzie.
Ładnie.
Gala z beretami już.
Baka w B S-ie.
Nie.
No te kurwy rus...
Rzucisz smoka na galę i spalisz tę galę?
Rzucę, rzucę wszystko, no.
Dobra, ja i tak będę skakał w ciemni.
To musisz mi robić miejsce teraz na...
Nie ma nikogo, ja podchodzę.
Jeden B na pewno, drugi, nie wiem czy, czy...
Palę.
Alfa. Leży gala.
Drugi też. Nice, bardzo.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden pikuje.
Leży.
Ładnie, Pevor. Wejdźcie tą galę razem, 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 wejdźcie.
Flash mid.
Flashuję mi da.
Macie jednego na A tylko.
C T już, C T już jest. Dwóch, dwóch C T, dwóch C T, dwóch C T.
Dwóch, dwóch, no podejdźcie, wychylcie na nich, no.
Flashuję C T.
Ładnie, ładnie, super. Fleszuj, fleszuj. Też Pago fleszuj. Nie kupujcie tych najdów jebanych. Będą odbijali, za niebieską idźcie. Leży jeden.
Gala, gala, skracają galę.
Dobra, chodźcie.
Ja
Dajcie
Skracają galę.
dam.
smoka. Da... Ale poczekajcie, na łoku se przejdziemy.
Za bez. No strzał.
I pikuję z B S-a, ty.
Dwóch.
Fajnie.
Nie wiem, co się dzieje, ty.
Ja jestem daleko od ciebie.
Jeszcze jeden.
Ja w smoku jestem.
Jeden, jed, czekaj, jeden długo zamyka.
Ty w B S-ie. Macie tego?
Leży ta długa.
Może być smoke C T.
Ja te mogę mieć. Chodź, Patryk, podbiegnij.
Już jak ci trzyma C T.
Izak ma smoła jeszcze.
Ale tam, wiesz?
Może być za B S-em też.
Sprawdzę sobie jeszcze plecy długa.
Jara się, jara się,
Jara
Pali się.
tak.
się, jara się.
Winda, winda gdzieś.
Mhm. Znajduję.
Ja kładę, Piotrek. Na podest masz bombę jak coś.
Winda albo spierdolił aż do gali.
Nie widzę go w C T. Może być winda. Albo spierdolił, albo winda.
Na, na podest masz bombę.
Dobrze. Długa.
Patrz.
Dolny dojeżdża jeden.
Jedzie, jedzie, jedzie.
A ja czekam.
Jest mid, dojeżdża mid, dojeżdża mid jeden.
Czekam przed trupem.
Jeden mid leży.
Brawo. Nic nie ma long, Piotrek?
Jeden tylko.
Nie widzę. Nie widzę go.
Palę galę.
No to wyjdź sobie. Chodźcie też po tego longa. Fejkuj B jeden.
No ja zaraz będę to robił.
Smokuję, czekaj. Chodźcie.
Leży. Palę galę.
Ale scream.
Jest gala. Na gali macie chłopa.
Mhm.
Dwóch.
Dobra.
Ostatni.
Na gali był.
Znaczy dwóch, sorry. Dwóch.
I...
No to już ostrożnie, żebyś nie ten.
Ja mam dziewiętnaście.
Top mid.
Chciałem cofnąć.
To flaszą ci mi da, jak
Nie.
No już, chyba się nie bijecie z nim.
Nie widzę.
Pierdolił? Serio?
No i spoko.
Możecie bra za bramą na środku. A, czułem kurwę, co?
Był, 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 był. Był, był, był.
Szczocha.
Grajmy default. Ogólnie Piotrek, wiesz co, możesz rzucić smoka na B, jakbyśmy rush robili, tylko.
Mhm. No i flasha tam rzucę jakieś, co?
I nic, i, i... No tak, Pago, idź do trupa w sumie. Nie, Pago, chodź na mida. Saju, idź do trupa, no.
Ja pójdę, ja pójdę. No.
Mam długą. Nie mam długiej.
Ja palę galę głęboko.
Dwóch, jeden cofnął z piachu.
Dam flesza teraz wam.
Złapę górną na razie.
Daj smoka C T. Poczekajcie, na łoku wyjdźmy, spokojnie.
Dałem.
Jest na A.
Poczekaj. Ej, daję fle... Da... Daj mi flesza, Pago, daj mi flesza.
Też na okno jakiś.
Chodźcie, fleszuję wam okno i biegniecie do, do okna, dawajcie.
No. Jest okno, A W P. Aj.
On mnie widzi?
No.
Za ostatnią.
Za, długi, za długimi, za drugimi, za drugimi jest rifle. Zabiję A W P.
Kurwa.
On miał tą zjebaną pozycję w tym oknie, nie?
Nawet nie wychylą. No tam do prawej lekko, nie?
No.
Smokuję trzy dwa B.
Mhm.
To sam grać.
I wejdziemy galą, wejdziemy galą. No na łoku galę idźmy.
Dasz flesza mi na krótko, Pewor Izak w Dobra.
Nie, nie, nie ma nikogo na, środku, na krótko.
Biega lewo.
Długa lewy.
A W P, dwóch, dwóch mit jest. Lewo, prawo.
Mogę cofnąć.
Nie, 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 idźcie galą. Weźcie bombę, idźcie galą. Leży A W P z B.
Ja galę wchodzę. C T jeden już.
C T.
Mało nas na tej gali.
No idę już do was.
Razem.
Musiałem po bombę pójść. Będę flashował palmy.
Ja na łoku wychodzę.
Palmy flashuję.
Nic nie dawaj, nic nie dawaj. C T.
Flashuję teraz. C T jest jeden. Flashuję C T.
Leży. Roman.
Jest na długiej.
Leży.
Długa.
Nice. Ja plantuję na galę.
Leży.
Ostatni był na B.
No to jest prawej.
O kurwa.
Tam jesteś.
Dobrze. Jestem na gali.
On był bieg na bramę, na bramę, Hyper do ciebie poszedł.
Galą. Galą, galą. Nie, nie, midem idzie. C T.
C to już blisko.
A, wracam, okej, wrócę.
Jest jeden pod galą.
Ostatni.
Ostatni, no.
To jest last.
Aha. No i jest pod B S-em.
No i chujowo nawet.
Ucieka, ucieka.
Ale
To jest rak.
Myślę, już myślałem, kurwa, że będzie rozbrajał jeszcze, nie?
troll poszedł. Paliłem na blisko.
Czekaj, ja opiknę.
Miało.
Wypalę galę deep.
Mhm.
Nie widziałem go. Był lewo.
Jest A W P.
Gala blisko, gala blisko, przy ścianie.
Dopalam.
Leży dwóch gala.
Ładnie.
Tak, pago.
Mati, jedziesz, jedziesz. Chodźcie z nami.
Trupa,
Długa raczej, nie?
Fleszuję longa, do lewej Mati, nie dostajesz go.
skra trupa skraca jeden. Jednego tam macie mak gdzieś. Weź pakę, trup, trupa
Nie widzę
Ty, ja, ja midem
skraca jeden.
długiej, może, może skracać długą.
wchodzę do B. Jeden B.
Jeden B, jeden trup, do dwóch.
Dobra, widział mnie na midzie. Ja wracam do B, do, A, do, do nich. On, on wrócił do B już, wiesz? Jeden długa, uważaj, skrót długiej.
Czemu?
My w sumie dużo hajsu nie mamy, nie?
Mhm. Zajebiście panowie z tą galą sobie poradziliśmy, nie?
Palę galę.
Jest na aucie jeden.
Long leży. Ale cofam, bo jeszcze jeden tam może być.
Skrót B leży.
Nice.
Gala leży, gala leży.
Na razie gramy spokojnie.
Brawo.
Dobra, spokojnie.
B leży.
Wejdź B, to wejdź B już.
Flashuję mi teraz. Bo...
Gali nie widzę.
Zapraszam na B, panowie.
Biegniemy.
Wracam, idę do was.
No wchodzę już B. Trzeba sprawdzić wszystko, czy nie? Nie, dobra.
Nie, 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 sprawdzono.
Na pewno.
Mhm.
Nic tu nie ma.
Nic nie ma.
Dobra.
Plantuję. Możesz teraz na długie poczekać chwilę na mnie. Nice.
Dobra, nice.
Podaj smoka na róg Pevor. Yy, Saju, idź też przed longa. Albo nie, tak.
Dasz mi broń, Bartosz?
Yy, Pago, idź przed longa, Saju, daj smoka na bramę. Na łoku, na łoku.
Idę.
Ja mam A W P, da, dasz flesza, ja piknę sobie.
Nie widziałem B S a.
Jest smok na zajęcie, możesz wejść na ten.
Weź bombę, weź bombę.
Będę trzymał plecy Saju, bo ja mam granaty wszystkie.
Trzymam, trzymam, trzymam.
Oni mo, oni mo stoją w C T z flashem.
Daj smoka, daj
Da.
Może spalę auto
smoka.
Cie, cie, cie,
najpierw.
Dam.
plecy. Plecy idzie.
Pal auto i daj smoka. Podejdź, podejdź.
No, daj, daj.
Leci. Z prawej strony będzie możliwe.
Zebrę spalił chyba.
Nie widzę. Smo smoke jest na top midzie w ogóle jakiś.
No w ciemnie mógł być też.
Podejdźcie longiem.
Mog...
Flash.
Mać. B S.
Ja smokuję galę, wiecie? Palę scream.
A, wypalcie,
Scream jest.
Plecuję na dwa teraz.
wypalcie, wypalcie
Patrzę na dół.
Gala.
galę.
Za B S-em blisko.
Jeszcze. Dwóch.
B, za B S-em blisko, blisko, pikuje.
Wyjechał se.
Gala jeszcze.
Wychylamy?
Ta, no zajmijmy sobie galę teraz.
Gala A W leży.
Ładnie, jeszcze jeden będzie. Fleszuję ogólnie. Od ściany, podchodzę.
Dasz głębiej
Wziąłem idę.
Podejdźmy galę teraz, podejdźcie galę teraz.
flesza, Saju?
Na łoku, na łoku.
Bez flesza, Saju?
Bez flasha, bez flasha.
Ja mam.
Na łoku, łok, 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 łok. Chodźcie wszyscy, Saju, dawaj mi smoka jeszcze jednego. Teraz fleszuję wam na wyjście i lecicie.
Masz jeszcze jednego.
Leci. Jedziecie, jedziecie, jedziecie.
Zebra, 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 zebra.
Fleszuję za B S wam. Nie dostaniecie go.
Zebra jest biała, no.
Leży Roman. I Zebra też, tak?
Długa jeszcze raz. Długa jeszcze jeden raczej, bo stał
Leży, leży, leży. T T.
T jeden.
dziwnie.
A, no był jeden wcześniej.
C T i długa imo.
Ja mam bombę. Plantuję galę.
W długiej nie widzę.
Cio.
Jeden długo grał double doorsy.
Mid.
Wcześniej.
Ja, Pago i Izak idziemy B. Jeszcze raz, Pevor, fejkuj longa, Saju daj smoka na bramę i chodź do nas, Saju. Jeśli nie zrobimy fraga, poleci smoke, znowu dolne mi złapcie.
Mhm.
No to abort robimy. Tak to sobie podejdziemy.
Znowu ten smoke mi nie siada, nie wiem, to jest... Idę do was już.
Za ostatnią jest, za ostatnią jest.
Zobaczyli gala.
I blisko, blisko prawo, za ostatnią, za, spalcie go!
Flash dolnej. Galę flashowali. Z gali
No dobra,
Jest gala.
flashowali.
chuj, dobra, wyjebane.
Zajęty.
A masz flasha na galę? Pevor? Kurde, nie masz.
Nie mam nic.
Palę galę.
Fejkuj B teraz.
Blisko, blisko.
Ta, gala to jest, brawo.
Gala jeszcze, jeszcze dwóch, dwóch gala jeszcze, jeszcze jeden.
Dwa.
Nice.
Ładnie, wejdź.
Jeszcze gala grali.
Brawo.
No to dwóch B było. Saju, daj mi.
Czekaj.
Saju, Saju idzie na plecy.
Rotuję, rotuję z B.
Flashowałem. Ja idę przez długą.
Pod galę plant.
Jeden już C T jest. Ja na długo już idę.
Bomba na galę jest układzie Mati.
Ja mam zero. Jak coś, złapię ci C T zaraz.
Uważaj Mati z C T.
Pod galę chodź.
Jeden C T już idzie.
Jeden C T, ja, ja go zabiję.
Mhm.
Dawaj, Paweł.
Ładnie, jeszcze jeden.
C T? Nice.
Ta, ta, ta.
Brawo. Ekstra comeback, panowie. Brawo.
Super poprowadzony też Hyper.
Dzięki, Piotrek.
Naprawdę super.